Dzisiejsze warunki na trasie były bardzo dobre, szczególnie że działały hamulce wreszcie. Po wczorajszym dniu mieliśmy problemy bardzo mocne i działały tylko przednie. No wreszcie mogliśmy sobie, kurde, mieć frajdę z jazdy, bo to głównie o to chodziło. Pierwszy odcinek byliśmy fajnym tempem, drugi również. Trzeci odpuściliśmy, bo chcieliśmy na Power Stage jak gdyby mieć fajne opony niezniszczone. Więc ogólnie rewelacja. No po prostu jak auto działa, to jest duży fan i przypomnieliśmy sobie, jak to było 3 lata temu, kiedy też wygraliśmy Rajd Polski, kiedy też mieliśmy ten fan. No, pogoda, kibice, wszystko zagrało idealnie. Wszystkie awarie zostały wyeliminowane, to znaczy pękł nie tylko przewód, ale zacisk, jak gdyby trzeba było go tak naprawdę no, pospawać, zreanimować i to dzisiaj zadziałało. Natomiast jeszcze w głowie mi coś takiego zostało, taka psychika, że czy na pewno działają te hamulce, prawda? Więc pierwsze kilometry takie były na próbę, ale jak już poczułem, że to hamuje z dużych prędkości, to nie było z tym problemu, także jest ok i myślę, że czerpiemy po prostu fan i strasznie się cieszymy z tego rajdu, że tu jesteśmy, bo nie było w planach na początku, żebyśmy tu przyjechali, ale przyjechaliśmy, znowu wygraliśmy. Dedykuję to zwycięstwo tak naprawdę mojemu tacie, który ma w ten weekend urodziny. Niby tak, aczkolwiek ten odcinek bardzo mi dobrze jakoś tak leżał i znam go też, więc szkoda, że nie jedziemy go jeszcze raz. Nastawiłem się, że będziemy go jechać. Oczywiście jest pewnie droga zniszczona, szczególnie w lesie, to nas podbiło mocno, ale my już byśmy wiedzieli, jak pojechać, no ale ojejku, takie są rajdy, odwołane trudno. Szkoda Power Stage'a tak naprawdę jako punktów dodatkowych, bo była szansa zdobyć dodatkowe punkty, ale trudno. Ważne, że cały rajd jest ogólnie udany. Mimo tej awarii pierwszego dnia, dzisiejszy dzień bardzo udany, więc czego chcieć więcej. Mamy tutaj fajnych partnerów, mamy Chili Z, mamy Good Taste, najlepsze koncerty w Polsce i nie tylko, więc będziemy się starali dalej z nimi podążać.